Witajcie moi kochani. Dzisiaj zaglądniemy sobie w energię na przyszły tydzień. Zobaczymy, co nas czeka. W przyszłym tygodniu mamy również e, nów księżyca, ale do tego zrobię osobne czytanie. Dzisiaj zaglądamy właśnie, co może się wydarzyć w przyszłym tygodniu. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłanie. Jakie energie stoją nam do dyspozycji w przyszłym tygodniu? Jeśli mi się uda, kochani, to e, później zrobię takie wideo informacyjnie odnośnie tych rytuałów w czasie e, tak zwanych ciężkich nocy, po niemiecku to się nazywa Rauhnächte. To Wam opowiem, jak to można sobie umilić i powiem Wam, ostatnie lata robiłam te, te rytuały, to są takie tylko dla nas, czyli nie ingerujemy w żadną energię, bo ja jestem przeciwko rytuałom łączenia, rozdzielania, nie wiem, przyciągania miłości pewnej osoby i tak dalej. To jest wszystko już e, czarna magia i proszę od tego się trzymać z daleka. Nie ma czegoś takiego jak przecinanie jakichś sznurów i tak dalej. Zapomnijcie. To, co ustaliliście, jaki plan duszy jest, taki musicie zrealizować i jakieś ingerencje magiczne <coughs> nie wchodzą w grę. Ok, to zaczynamy, kochani. Jakie energie stoją nam do dyspozycji w nadchodzącym tygodniu? Już mamy dwie karty. Mamy umiarkowanie, mamy słońce, fiu, fiu, fiu. Mamy słońce. Mamy pięć kielichów. Mamy szóstkę buław i mamy naszego ulubionego rycerza mieczy. Ach, jak my go lubimy, prawda? Dobra, to powiadamy.
Ajajaj. <coughs> Przepraszam Was, kochani, ale ja nadal mam zapalenie zatok i co się z tym wiąże, również i gardła. Pierwszy raz od dawna musiałam wziąć antybiotyk, ale coś na razie czuję, że on jeszcze nie działa. <laughs> I naszego... Ten to się rozpędził. Nie. No to jednak chce, dobra, to niech będzie. Okej, kochani, to już Wam mówię. Już sobie przygotuję erata na doczytanie jeszcze, w razie czego. Ale mamy tak. Mamy to nasze umiarkowanie. Umiarkowanie to jest wyważenie czegoś. Tutaj zobaczcie, na tej karcie to pięknie przedstawia. Ten pan trzyma w jednej stronie, z jednej strony słońce, z drugiej księżyc. Czyli tutaj mamy szczęście, radość, światło, a tutaj mamy właśnie um, lęki, zmartwienia, um, coś co ukryte, no i oczywiście nasze cienie. I w tym tygodniu z kartą ptaków, które w Leni kartach mówią o zdenerwowaniu, o plotkach, o ym, takich, takim niepokoju, te karty mówią: nie daj się sprowokować. Zostań w swoim środku. Nie pozwól, aby, nie wiem, twoje szczęście, jeśli takowe cię spotka w tym, w tym tygodniu, nie było zniszczone czy przyćmione przez ludzi z zewnątrz, przez właśnie plotki, prze, przez jakieś kłótnie może, jak również i twoje cienie. Przyglądaj się temu i nie pozwól, aby twoje cienie właśnie spowodowały u ciebie taki niepokój w sercu. Tutaj musisz wyważyć wszystko, jak ja to zawsze mówię, na równym poziomie, prawda? Aby nic, po prostu zostań w swoim środku. Niech ta euforia nie przeważa, która może doprowadzić do zawiści, do właśnie do takiej zazdrości osób z zewnątrz, jak również nie utrzymuj w odpowiednim balansie swoje lęki.
Bo zarówno jedno, jak i drugie może doprowadzić do tego, że Ty będziesz zdenerwowana i co w środku, to na zewnątrz, to będziesz również na zewnątrz odzwierciedlać i tak możesz oczywiście za pomocą lustra będzie Ci świat na to odpowiadał. Więc utrzymujemy, kochani, wszystko w balansie i pozostajemy w spokoju, w równowadze z sobą. Następną kartą jest bardzo piękna i, i dopowiedziana gwiazdami, to jest słońce. No i wiecie, że słońce jest najbardziej szczęśliwą kartą w tarocie. Więc tutaj może się wydarzyć coś naprawdę szczęśliwego, coś, co przyniesie Wam wiele radości, kiedy zaczniecie praktycznie fruwać. I z kartą gwiazdy może jakieś życzenie, jakieś Wasze marzenie się spełnić, które nosiliście bardzo mocno w sercu. I tutaj karta mówi, że tu ogromną rolę odgrywa uniwersum. Więc jeśli spotka Cię coś pięknego, wspaniałego, jakieś spełnienie marzeń, to nie zapomnij podziękować uniwersum. Następną kartą mamy pięć, pięć kielichów, która no to jest taka karta nostalgii, smutku, takie, taka melancholia nad tym, co było, co, czego, co już nie wróci. Ale kochani, tu coś może wrócić, ponieważ będziemy mieć, e, jeśli chodzi o jakieś sytuacje właśnie z przeszłości, za którymi wzdychamy, tęsknimy, które były tak piękne, ale nie widzimy już szans na to, aby to odnowić. Słuchajcie, tutaj w tej kwestii możecie, od... co to był za akcent? Możecie, <laughs> możecie otrzymać jakąś wiadomość, która pokaże Wam, że jeszcze nic straconego, że mogą się pojawić jeszcze jakieś szanse, tam są szanse na to, aby żyć tym, co było kiedyś, co uważaliście za piękne, a co na tą chwilę uważacie za stracone. Tu przyjdzie jakaś wiadomość, która otworzy Wam nowe szanse w tej kwestii. Następną kartą mamy szóstkę buław i szóstka buław to jest przyszedł, zobaczył, wygrał. Takie powiedzenie z życia Napoleona, czyli karta zwycięzcy. I pod tym mamy y, kartę trumienki, która mówi o transformacji. Kochani, w tym tygodniu niektórzy z Was z pomyślnością, ze zwycięską energią przejdą jakąś transformację. Może jesteś już w transformacji i właśnie w tym tygodniu poczujesz, że wygrałaś z tą energią, że Przetransformowałaś właśnie to, co Ci nie służyło, czyli poczujesz się lekko, poczujesz się jako zwycięzca, który właśnie wygrał ze swoimi cieniami, przepracował swoje negatywne emocje, czy może zamknął jakiś rozdział z kimś bądź czymś i teraz może właśnie jako zwycięzca przejść do przodu. I kochani, karta ostatnia to jest rycerz mieczy. To jest ktoś, kto, kto jest bardzo szybki, kto jest bardzo szybko się pojawia i szybko znika, ale wiecie co, ja tutaj widzę, e, nie widzę nic negatywnego, pierwszy raz. Mhm. E, z rycerzem mieczy powiem Wam tak, on biegnie do tego motoru, bo on już nie chce na, e, na nogach, czyli za wolno, on biegnie na ten motor, by ruszyć w Twoim kierunku i kochani, i tym razem chce zostać. Bo mamy kartę, ona mi dwa razy wypadła, kartę kotwicy, czyli on chce, będzie chciał tego mocnego zakotwiczenia. Więc jeśli pojawi się ten, co pojawiam się i znikam, <laughs> wiecie, to tym razem może być tak, że on się pojawi i będzie chciał zostać. Dobra, zobaczymy, co nam jeszcze <clears throat> uniwersum dopowie. Co jeszcze ci na górze chcą nam powiedzieć, jeśli chodzi o nadchodzący tydzień. Na razie podobają mi się te energie, powiem Wam. I te karty pasują do tych, które właśnie przeczytałam. <laughs> Odsuwasz się, kochanie, od, no, odsuwasz się od tego chaosu w swoim życiu, od tego, co Ci nie służy, co powodowało nieprzespane noce, takiego, wiecie, zakręcenia emocjonalnego. Ty odwracasz głowę i patrzysz z siedmiomilowymi y, butami, patrzysz do przodu i chcesz zrobić wielki krok w swoim życiu. Tutaj przebijasz się przez ten właśnie, yy, przez ten lód i coś delikatnego, nowego zacznie się rodzić. Yy. I ja tutaj czuję i słyszę, że właśnie to, co się zacznie w tym tygodniu, przyniesie plony na wiosnę.
Tutaj zrobisz, zaczynasz robić jakiś wielki krok w przyszłość i na wiosnę będziesz miał przynosić, <clears throat> przyniesie Ci to plony. Kochani, w tym tygodniu również mogą właśnie ze świetlikiem pojawić się takie momenty romantyczne. Może to, to będą krótkie momenty, to może być taki krótki moment, może dostaniecie jakąś, jakieś zaproszenie na randkę, bądź też ktoś, z kim jesteście bardzo mocno emocjonalnie związani, może się pojawić. Możecie przeżyć coś pięknego, tylko pamiętajcie, to może być takie krótkie, ale wykorzystajcie ten moment, bo nawet, bo tak jak ja zawsze mówię, takie krótkie, e, szczęśliwe momenty składają się na wielkie szczęście, nie? Także nie czekajmy na wielkie szczęście, bo to jest trudne do zrealizowania. Cieszmy się tymi malutkimi momentami, tymi, tymi malutkimi szczęściami i one tworzą całość, całe, całe nasze szczęście, prawda? I kochani, następna karta to są, to jest rama. Ty malujesz swoje życie. Ty masz przestrzeń do tego, aby stworzyć coś na nowo. Ja właśnie <clears throat> czuję, że ten, że ten tydzień będzie bardzo ważny, aby zrobić jakiś mocny krok do przodu, aby, tak jak wczoraj w tym czytaniu było, wyzamiatać to, co stare, odciąć się od tych starych struktur, od tych cieni, od tych złych energii, od negatywnych ludzi, którzy nas dołują i robimy wielki krok do przodu w naszej transformacji i otwierają się nowe przestrzenie. I jeśli poczujemy tą ulgę, że uwalniamy się od czegoś, co nam nie służy, w tym momencie otwiera nam się nowa przestrzeń, która przyniesie nam szczęście. Mamy same pozytywne, same pozytywne karty na przyszły tydzień. Jeszcze zobaczymy, co nam powiedzą moje orakel, orakel karty. <laughs> Tu mamy koronę, która mówi, ty nosisz odpowiedzialność za siebie. Ty zakładasz koronę, doceniasz swoją wartość. Jesteś dojrzała w tym, w swoich, w swoich doświadczeniach, w swoim życiu. Ty znasz swoją wartość i teraz jest czas na ukoronowanie ciebie. To może być y, Docenienie w pracy, w związku. Może właśnie takim docenieniem będzie to, że y, ktoś, z kim jesteś połączona emocjonalnie, przyjdzie i powie, wiesz co, źle Cię traktowałem, teraz chcę zostać. Chcę, abyś otrzymała to, na co zasługujesz. Również ukoronowanie może być spełnienie tego marzenia, czy takie szczęśliwy zwrot wydarzeń. Także kochani, tutaj wygląda naprawdę... O! Ta wypadła jeszcze bardzo mocno, mamy korzenie. Coś się stabilizuje, kochani. Coś jest mocno zakorzenione. Coś będzie stabilne i w tym tygodniu możesz otrzymać takie mocne uziemienie. Coś, nie wiem jak to wyrazić. Coś stanie się mocne i stabilne, kochani. To może, yy, nie wiem, może niektórzy z Was dostaną umowę na stałe, właśnie może jakiś związek się ustabilizuje, może właśnie z pomocą uniwersum otrzymasz coś, co będzie tym razem mocne i stabilne. Ym, powiem Wam, podoba mi się ten tydzień, ta energia na przyszły tydzień. Jeszcze zobaczymy sobie, co nam chcą powiedzieć Plejady. I tu mamy przepiękną kartę, która mówi: Twoja siła jest w Tobie i wykorzystaj tą siłę. Stwórz siebie na nowo. Cała ta siła leży w Twoim wnętrzu. Cóż więcej powiedzieć, kochani. To co? Zobaczymy jeszcze, jaka runa wspiera. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa wspiera to czytanie? I mamy Nauthiz. Energie są piękne, ale może czyhać jeszcze jakieś niebezpieczeństwo. I ja odbieram to właśnie z tą kartą. Nie daj się właśnie y, wmotać w plotki, w kłótnie, y, właśnie w jakieś zdenerwowanie. Utrzymaj swoją równowagę, bo Nautis mówi o niebezpieczeństwie, ale też właśnie o równowadze. Więc kochani, uważamy na nasze emocje, nie dajemy się sprowokować. I teraz jeszcze sprawdzimy czas, znaki zodiaku. Ha, mamy niedzielę. Wejdź w głąb siebie i odkryj, czy utwórz swoje wizje na przyszłość. Jedynka. Może dzisiaj jest ten czas, aby zreflektować wszystko i właśnie wejść w swoje wnętrze i utworzyć swoje wizje. Mamy czwartek, czyli czwóreczka i piątek. I tutaj ta karta mówi: przebij się, idź za swoją energią. I to może być znowu w, e, związane tutaj z tą kartą tych ptoszków. Słuchajcie, mamy piątek. Zakończ coś i coś puść wolno. I mamy, czyli szóstkę, i mamy trójeczkę. Coś się niebawem uda, trzy dni i trzy tygodnie. Także kochani, nie mamy znaków zodiaku jako takich. Mamy szóstkę, czwórkę, trójkę i jedynkę. trzydzieści jeden może mieć dla Was znaczenie. No i cóż, energie zapowiadają się bardzo ciekawie. Także kochani, pracujemy nad sobą, uważamy na swoje emocje i przemy do przodu. To życzę Wam milutkiego tygodnia i do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!